Spotkaliśmy się dzisiaj na Stadionie Miejskim w Kościanie. Po raz drugi już akcja Otwórzmy Serca. W tym roku beneficjentami jest Basia i Marek. Tak jak w ubiegłym roku, tak i teraz zaczynamy od dwudziestoczterogodzinnego biegu. Jest to między innymi sztafeta charytatywna, gdzie w tym roku są to zawodniczki Kościan Teamu, mają do przebiegnięcia dwieście pięćdziesiąt jeden kilometrów. Jeżeli spełnią ten warunek, sponsorzy, którzy zadeklarowali się jeszcze przed biegiem, wpłacą darowizny, wpłacą datki na tej sztafecie, gdzie każdy, dosłownie każdy może wziąć udział. Były przez tydzień zapisy internetowe, gdzie zarejestrowało się stu osiemdziesięciu sześciu zawodników. Można oczywiście się też rejestrować do biegu w biurze zawodów dzisiaj przez całe dwadzieścia cztery godziny trwania sztafety. Tak jak powiedziałem, każdy może wziąć udział. Jeżeli minimum sto osób pokona chociaż jedno okrążenie z dodatkową kartką na plecach, gdzie jest napisane, dla kogo biegniemy, czyli biegnę dla Basi i dla Marka, P K O jako jeden z dodatkowych sponsorów, P K O B P, wypłaci dodatkowe dziesięć tysięcy złotych też na beneficjentów tegorocznej akcji. I oprócz tego jeszcze trzeci składnik, wszystkie wpływy z opłat startowych, czyli tak jak było przez miniony tydzień dwadzieścia złotych albo minimum trzydzieści złotych, tak jak jest dzisiaj, ta cała kwota z opłat startowych też jest w całości przeznaczona na beneficjentów tegorocznej akcji. Szacując bardzo luźno, jesteśmy w stanie zebrać dzisiaj minimum dwadzieścia tysięcy złotych, może dwadzieścia pięć, może nawet dojdziemy do trzydziestu, także jest o co biegać, jest o co walczyć, jest po co przyjść na stadion. E, uważam, że to rewelacyjny pomysł, tym bardziej, e, że mamy dwadzieścia cztery godziny, czyli czy jesteśmy przed pracą, czy jesteśmy po pracy, czy jesteśmy przed śniadaniem, e, a może po prostu nudzimy się w domu, nie mamy co robić. Warto przyjść, warto pomagać, warto wspomóc tą akcję, e, nawet jednym okrążeniem, bo jak powiedziałem, ze względu na wsparcie P K O Banku Polskiego, nawet to jedno okrążenie e, się liczy. W zeszłym roku biegało pięciu panów z Kościan Teamu, w tym roku, tak jak już mówiłem, biega dziesięć pań, zmieniają się co godzinę i tak przez dwadzieścia cztery godziny, aż do wielkiego finału tej akcji, czyli do soboty, do jutra, do dziesiątej trzydzieści, kiedy razem z uczestnikami Parkrunu w Kościanie, który rozpocznie się o dziewiątej i około dziesiątej godziny się skończy, będziemy ostatnie pół godziny biegać wszyscy razem właśnie w ramach
Tam.
pierwsze szacunki, ile pieniędzy udało nam się zebrać, no i to będzie zakończenie tej akcji.